Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na wtorkowym porannym zdrapingu. Mamy miks zdrapek za sto piętnaście złotych. Mamy mega linię, pensję bankiera, ekstra linię na dobry rok, mega pensję, diamentowy los, maxi cash party, gruby cash, mamy retro kasę, ekstra pensję i big love. Dzisiaj bez krzyżówek. Krzyżówki będą na popołudniowym odcinku. Zapraszam fanów. No i zaczynamy zdrapywanie. Zaczynamy szukanie wygranej. Pierwsze mamy Big Love o numerze trzydziestym trzecim. W tej zdrapce nie udało mi się jeszcze do tej pory nic wygrać. No ale mam nadzieję, że to się zmieni. Wygrywa szesnaście, piętnaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dziewięć. Pierwsze mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, czternaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, dwadzieścia cztery. No, mamy siedemnaście, teraz potrzebujemy osiemnaście, a jest trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa i trzydzieści trzy. No, nie było nic, nie ma i nie ma dalej. Ach, nie sprawdzam kontrolny, bo przecież... Dobra. Ekstra pensja o numerze dwunastym. Tutaj wygrywa trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa i trzydzieści trzy. Pierwsze jest trzydzieści jeden, ekstra pensja, trzydzieści, siedemnaście, trzy, dziewięć, sześć, jedenaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia osiem. Dwa boki ostatnie. Pusto, pusto, pusto. Retro kasa o numerze trzynastym. Szukamy diamentu i szukamy koniczyny. Wtedy mnożymy razy dwa. Cytryna, monety, gwiazda, winogrono, garniec, pik, pomarańcz, jabłko, truskawka, worek i koniec. I pusto. Dobra, gruby cash o numerze dwudziestym drugim.
Wygrywa trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści pięć, cztery i trzydzieści dwa. Dobra, zaczynamy drapać. dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem, trzynaście, jeden, dwadzieścia trzy bok, trzydzieści siedem, dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, czterdzieści, dwadzieścia cztery, czternaście, trzydzieści cztery, trzy, sześć, pięć, dwa, no i koniec. O P. Nie wiem, czy może tylko drapać krzyżówki, megalinię, ekstralinię, superlinię. Nie mam pojęcia. Może więcej nie będę kupował tych, więcej, tych zdrapek za dziesięć złotych tutaj, takich, bo zobaczcie, co się dzieje. Ciężko jest mi coś wydrapać z tego. Nie mam pojęcia, co robić. Maxi Cash Party o numerze dziewiątym wygrywa dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, sześć, dwadzieścia dziewięć i czternaście. Jak tak dalej pójdzie, patrzcie, trzydzieści dwa, jedenaście, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dziewięć, dwadzieścia cztery, trzynaście, dwanaście, trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem, siedem, jeden, szesnaście, osiemnaście, cztery, trzydzieści siedem, trzydzieści i ostatnie mamy czterdzieści jeden. Kolejna zdrapka za dziesięć złotych pusta. A E. Teraz bierzemy się za diamentowy los o numerze dziewiętnastym.
Wygrywa trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, czternaście, czterdzieści osiem i trzydzieści jeden. Pierwsze mamy sześć, trzydzieści dwa, cztery, czterdzieści pięć, czterdzieści siedem, czterdzieści trzy, trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści dziewięć, trzydzieści dziewięć, szesnaście, dwadzieścia osiem bok, dwadzieścia dwa, czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, ostatni rządek, dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, dwanaście i jeden. B L kontrolne, pusto. Dobra, mega pensja o numerze dwunastym, czyli nulowym i drapiemy. Wygrywające, wygrywa czterdzieści osiem, czterdzieści trzy, trzydzieści sześć, dwanaście i czterdzieści. Pierwsze mamy osiemnaście, trzydzieści dziewięć, czternaście, trzydzieści, o, mamy trzydzieści sześć. Mamy wygraną. Normalnie szok. czterdzieści dwa, czterdzieści pięć, trzynaście, trzydzieści cztery, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia pięć, mega pensja, siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwa, piętnaście, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści cztery, szesnaście i ostatnie mamy siedem. Tutaj mamy zwrocik dziesięć złotych. Nie do wiary. Dobra, dycha wpadła jak na razie. Następnie mamy na dobry rok o numerze dwudziestym czwartym.
Drapiemy styczeń pięćdziesiąt i dwadzieścia. Luty oferuje stówę i dziesięć. Marzec pięćset i tysiąc. Kwiecień dwieście i pięćset tysięcy. Maj dwadzieścia i dwieście. Czerwiec dwieście i dziesięć tysięcy. Lipiec stówę i tysiąc. Sierpień dychę i pięćset. Wrzesień dziesięć i pięćset tysięcy. Październik daje stówę i dziesięć tysięcy. Listopad tysiąc i pięćset tysięcy. Grudzień dziesięć tysięcy i dwadzieścia. Czy w premii jest dzwonek? Nie jest płatek, a w bonusie mamy piernik. Pusto. Ekstra linia o numerze szóstym. Pierwszy symbol to korona. Koronę mam pierwszą, drugą. No i tu jeszcze jedna się ukryła. Kolejny symbol to leżak. Leżak na raz. Czapka. Tutaj mamy pierwszą czapkę, pierwszą i ostatnią. Lody. Tu mamy jeszcze jedne lody. Następne. Dobra. Dzwon. Są i dzwony. Tutaj mamy jeszcze dwa. I koniec. Ptak. Ptaka nie dali. Klucz. Klucze zdrapane. Następny symbol to słońce. Łódź. No widocznie tylko jedna łódź. Rower. Piłka.
Hopla. Dobra. Teraz mamy pana słonia. Pana słonia nie ma, to idziemy dalej. Kości. Kości i kości. Kwiat. Kwiat jest jeden. Serce. Tu jest drugie. Trzecie. Ups. Czwarte i piąte. Popcorn. Dalej jest sakwa. Następnie mamy klapki. Klapek brak. Parasol. Ok. Moneta. Dalej jest biedronka. Jeszcze jedna biedronka. Balony. Okulary. Dobra, tutaj u dołu mamy ostatni diament. Diamentu brak. Cytryny. Cytryny nie mamy. I tęcza. Tęcza jedna. Zdrapka pusta. C N kontrolne. Pensja bankiera o numerze drugim. Dobra, wygrywające liczby to czternaście, czterdzieści jeden, dziesięć, pięć, szesnaście i dwadzieścia dwa. Pierwsze mamy trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, czterdzieści dwa bok, trzydzieści, dwa, osiem, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, dwanaście, jedenaście, dwadzieścia osiem. Jest wygrana, jest piątka, to mamy na pewno dwadzieścia złotych. sześć, cztery, piętnaście, jeden, dwadzieścia sześć, czterdzieści pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, trzynaście, dwadzieścia trzy bok, czterdzieści cztery i ostatnie mamy dziewięć. Dobra, tutaj była piątka i mamy zwrot dwadzieścia złotych. Drugi zwrot. No tak będzie jak wczoraj rano. Na sto trzydzieści złotych, nie wiem, trzydzieści pięć chyba się tylko zwróciło. No i mamy megalinię o numerze piętnastym. Zaczynamy. Pierwszy symbol to arbuz. Arbuza nie ma. Szminka. Nie ma szminki. Diament. No, diament tylko jeden. Z liścia mamy teraz. Z liścia zdrapane. Korona. Tu jest następna, a zarazem ostatnia. Tęcza. Następnie mamy klapki. Powiem Wam, że jak nawet będzie tutaj zwrot, to by było fajnie. Bo takie duże minusy to robią taką wielką dziurę budżetową, że normalnie szok. Słońce. Słońce jedno. Teraz jest kłódka.
Kłódka dwa razy. Kokos. No, kokos daje radę. Pan Żółw. Czy ja się tutaj z panem Żółwiem gdzieś spotkałem? No nie. Serce. Serce mamy jedno. Auto. Dobra, następnie mamy podkowę. Tak jest, tutaj jest pierwsza. Tutaj jest druga. Moneta. Monety zdrapane. Prezent. Wysyp prezentów. Ok. Sakwa. Tutaj mamy pierwszą sakwę. Tu jest druga. I tu ostatnia. Klucz. O, jest linia. Fajnie, super. Fajnie, mamy linię. Mamy zwrot. Dzwon. Dzwon dwa razy. Roweru to ja tutaj nie widziałem nigdzie i zaraz zrobimy kolejny symbol. Motyl. Motyl pierwszy i ostatni. Winogrono. Zdrapane. Flaming.
Dobra. Dalej mamy popcorn. Popcornu ani jednego. Foto. Druga linia. Fajnie. Pierścionek. Pierścionki zdrapane. Biedronka mamy. Biedronkę mamy jedną. No i tutaj mamy ostatni symbol. Piórko. Pióra nie ma. Sprawdźmy, co jest w bonusie. Portfel i osiemdziesiąt złotych. Teraz sprawdźmy linię. dwadzieścia. Gdzie jest ta druga linia? Bo nie widzę. A i tutaj. czterdzieści złotych. Fajnie, naprawdę fajnie. Bardzo się cieszę. Minus nie taki straszny. Na wymianę będzie. Tak więc mamy tutaj czterdzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych na sto piętnaście. No to przyjemnie w sumie. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam bardzo mocno, życzę miłego wtorku. Miałem do Szwajcarii jechać po południu, ale okazało się, że oni mają tylko w sobotę od czternastej do osiemnastej otwarte. No i niestety nie wybiorę się. Może pojadę na jakieś inne, wiecie, kuki-luki, nie? Po ogrodniczych. E, życzę Wam miłego dnia. Widzimy się na popołudniowym odcinku. Trzymajcie się, dużo zdrowia, pomyślności, pogody ducha. I pa pa, pa pa.